Oto i on, KTM. Można powiedzieć, że zrobiony, gotowy, skończony. Dzisiaj zajmiemy się odpowietrzeniem sprzęgła hydraulicznego. <clears throat> Odcinek na kanale był u Jarka. Nagrywał pewnie tam z miesiąc, 2 miesiące temu. Ale nagramy i tak, żeby coś tam było wrzucić na kanał. No, także lecimy z tematem. Pierwsze co sobie sprawdzamy na tym dekielku, co tutaj pisze, czy tutaj idzie olej mineralny, czy tutaj idzie płyn hamulcowy, bo żeby się nie walnąć. Tutaj jest pompa Brembo i tutaj idzie DOT 4, czyli płyn hamulcowy. Odpowietrzymy sobie metodą na strzykawkę, czyli po prostu będziemy sobie nie tak jak zwykły hamulec odpowietrzać, chociaż też to powinno działać, tylko po prostu będziemy od dołu wypychać powietrze do góry. Tutaj mamy odpowietrznik, cały wysprzęglik mamy tutaj. Sprawdzimy sobie, popuścimy, czy to działa. Dobra, muszę sobie tutaj rozkontrować. Chyba tutaj jest 12. Zgadza się, żeby nam to fajnie wszystko działa. Dobra. Odpowietrznik. Tutaj sobie śrubę dokręcimy. Dobra. I co? Przede wszystkim coś, żeby nam wciągało ten płyn, jeżeli nam się tutaj wyleci, nie? Bo na pewno coś tam wyleci, więc żeby nie leciało nigdzie pod spodem, to się tutaj ładnie nagra. Kluczyk 8 mm na odpowietrznik zakładamy. Przewodzik przeźroczysty, żeby fajnie było wszystko widać. Strzykawa też nam się przyda. Pyk, pyk. I co? No już Wam pokazuję, jak to będziemy robić. Płyn hamulcowy potrzebujemy. Powinno go wystarczyć, dużo tam nie powinno iść. Bierzemy sobie o tyle płynu. Myślę, że na razie będzie git.
Ja sobie może wezmę jeszcze jakąś szmatkę. Teraz co robimy, to na odpowietrznik zakładamy wężyk. Powietrze, żeby nam wszystko do góry tutaj wypłynęło. Odkręcamy odpowietrznik i lekko pompujemy strzykawką, aż nam się tutaj pojawi płyn. Wtedy będzie wiadomo, że tutaj fajnie wszystko jest odpowietrzone. Dobra, jedziemy z koksem. Tutaj już coś tam wychodzi. Słychać, jak powietrze uchodzi. Nie będzie tego słychać, ale tutaj nam na pewno coś tam się usączy tego płynu. Pomału se wciskamy, aż tutaj nam się płyn pojawi. Dobra. Se wezmę jeszcze ze dwa ręczniki, bo tam nam ten płyn się będzie sączył, więc po to, żeby tu o, w ten sposób se to zrobimy, żeby nie leciało, bo pokrywa malowana to płyn jest kwaśny, także powiemy taki kwaśny, no żrący, o, żrący, że jest i po prostu. No i pomału pompujemy, nie za szybko, bo to jest mała dziurka w tym przewodzie, mały otwór. Cały czas mamy odkręcony odpowietrznik na wysprzęgliku. Czekamy, żeby to się w miarę tak zrobiło. Pompujemy, no.
Może się pojawi. Nie pamiętam, czy musi być wciśnięty tłoczek, czy nie. Ale nam powietrze tutaj uchodzi. Ale chyba musi być... Możemy sobie w sumie parę razy klamką zapracować. Tutaj cały czas słychać, że uchodzi powietrze, to jest git. O. Nie wiem, na kamerze tego na pewno nie będzie słychać, ale powinien się pojawić niedługo płyn. O! Powietrze wyszło. Ale coś chyba się będzie pojawiać. Tutaj zaraz się skończy nam płyn. Będzie trzeba dotankować. Dobra, tu zamykamy odpowietrznik. Pyk. Klameczka już się troszkę twardsza zrobiła, także git. Co, ściągniemy sobie wężyk. Ok. I co? I napompujemy jeszcze trochę płynu. Już kurde, będzie kończył niedługo. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Spokojnie. I co? I wkładamy. Dobra. No i co? Odpowietrznik odkręcamy i pompujemy dalej. Pomału.
Możemy sobie wziąć tak. Wtedy tutaj jest najwyższy punkt, to o i tak. Wtedy tutaj nam wyjdzie wszystko powietrze. O. Jak ładnie tu skwirczy. Zaczyna się pojawiać płyn. Spróbuję Wam to pokazać, jak to wygląda z bliska. O, widzicie? Ja sobie zapracuję parę razy, wtedy jakby to lepiej działa. Pojawia się płyn. No. Więc już jest dobrze. Można zamknąć odpowietrznik. O, już się sprzęgiełko twarde zrobiło, także już powinno działać fajnie, ale jeszcze sobie przepuścimy i odpowietrzymy standardową metodą. Tutaj nam, żeby tego płynu więcej zaciągnęło. Płyn się pojawił. Wiadomo, że on będzie tutaj brudny, bo wszystko z tego przewodu, stary płyn co tam był, to tutaj wyszło, nie? Ale to sobie można wyczyścić, przepompować. Fajnie, tutaj już nam się płyn pojawił, także powietrza nie powinno być.
Możemy kierownicę tak zrobić. W sumie możemy tak, tutaj zamknąć. To sobie opuścimy. Możemy sobie wciągnąć ręcznikiem ten brudny płyn i przepompujemy, aż wyjdzie czysty. Ono już jest odpowietrzone na pewno, bo sprzęgło jak się zakręci, odpowietrznik jest twarde, ale przepompujemy całość, tak żeby to ładnie wszystko wyczyścić. Ręcznik se wciągnie płyn stary, brudny. Dobra. No i pompujemy jeszcze. No, już płyn ładniejszy się robi. Także jeszcze raz przepompujemy i będzie git. Nie wiem nawet, czy jest sens odpowietrzać tak jak hamulec jeszcze, ale może tak kontrolnie odpowietrzymy. Dobra. To sobie wyrzucimy. Ok. Tutaj sobie jeszcze muszę napompować troszkę do strzykawki, żeby to fajnie wszystko. Tyle nam wystarczy. Dobra. Będzie już przepompowane wszystko ładnie. A zakładamy. Tu niech se powietrze wyleci do góry. Bąbelki. Odkręcamy. No jedziemy, pompujemy. Jak się ładnie płyn pojawia.
Nie ma sensu chyba odpowietrzać tak jak już hamulec, po prostu. Jeszcze sobie może raz odpowietrzymy tak jak hamulec i tyle. Dobra. Tutaj mamy ze strzykawką tyle. Położymy sobie tu ten płyn, żeby zleciał. Ten wężyk sobie ściągniemy i sobie odpowietrzymy tak jak normalny hamulec. Czyli tak, klameczka się już zrobiła twarda. Przyciskamy tutaj hamulec, to jest sprzęgło, sorry. Odkręcamy, pojawił się płyn bez powietrza, także jest git. Kilka razy zapracujemy. Nadmiar płynu możemy trochę wciągnąć ręcznikiem, bo i tak się wyleje. Niedużo powinno być. No i co? Zakładamy gumeczkę. Coś tam jeszcze wyleciało, kilka kropel. Dokręcimy to. Odwrotnie. O tak. Tłusta robota. Jest taki tłusty trochę. Dokręcamy. Coś tam pewnie jeszcze płynu wyleci. Tak, coś tam się wyleciało. Wytrzemy ładnie. No i dokręcamy z wyczuciem oczywiście.
Żeby nie zerwać gwintu. Dobra. Powinno być luks. To wszystko przemywamy, przeczyszczamy, żeby nam tutaj nic nie było, żadnego tego. No i klameczka fajnie chodzi. Elegancko ściągamy kluczyk, dokręcimy sobie jeszcze odpowietrznik. Dobra. No i tu wszystko trzeba ładnie wyczyścić. To ściągamy, bo tu na pewno nam się wylało dużo. Pyk. To wszystko czyścimy. No i co? Powietrzem przedmuchamy. No i tak powinno być odpowietrzone sprzęgło prawidłowo. Wszystko jeszcze tutaj przemyjemy suchą szmatką czystą i będzie git. Trzeba uważać, żeby nam ten płyn nigdzie nie skapnął na jakieś tam elementy, tam gdzie farba, bo jest żrący i może nam ściągnąć farbę. Dobra, sprawdzimy jeszcze działanie, czy działa. No dobra, możemy sobie już opuścić. Pyk. No i co, trzeba wbić jedynkę. No i trzeba go podregulować jeszcze. Ale działać działa, bo się koło kręci. A jak puścimy, to się nie kręci. Czyli trzeba jeszcze jakby, żeby głębiej wciskało tłoczek, trzeba by go podkręcić jeszcze tutaj. Dobra. No ale to musimy odpalić silnik, musi się tam wszystko zagrzać. I wtedy będzie wszystko wiadome, nie? Ale działać działa, więc jest gitara. Dobra. Czyli w tym odcinku to jest wszystko. Jeżeli się podobało, jeżeli pomogłem Wam, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, komentarz jakąś tam. Na Instagrama możecie wbić. A ja co? Wymyję maszynę, znaczy nie wymyję. Przetrę z kurzu i zrobię tam jakieś foty, nie? Póki czysta maszyna, nie? Dobra. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razisko. Cześć.